Prezentacja, jak działa Wi-Fi po 3-miesięcznym użytkowaniu telefonu. Czyli nie jak nie można włączyć Wi-Fi. Czyli po 3 miesiącach działania systemu wyłączenie połączenia sieci jest niemożliwe. Czyli włączona, tak? Połączono. Klikam zapomnij sieć. Nie działa. Klikam wyłącz. Wyłącza. Wyłącza. Super, wyłącza. Jeszcze wyłącza. Jeszcze wyłącza. Czy by wyłączył? Nie. Wyłączył jak nic. Dobrze. Może faktycznie mamy ten internet, bo mamy status połączono, tak? Sprawdźmy, czy coś tu można wybrać. Trwa zatrzymywanie. Wybieramy sobie, nie wiem. No, niech będzie to. Pokaż mi telefon. Dla porównania mamy Lenovo. Nie dla wyższych lotów. Standardowy model Lenovo. Teraz zobaczmy, co pokazuje Lenovo, czy można się połączyć.
Siła sygnału, tak? Takie same sieci, parametry, żeby nawet mamy porównanie. Bo mamy tą samą aplikację, tak? Siła sygnału, Wi-Fi Mobile. Ta sama zakładka. Tu cisza. Tu. Zobaczmy, czy działa. Wybierzmy sobie wyszukiwarkę. WP. Proszę. Czy będzie działać? No jest, proszę, Google, tak? Jest, działa, tak? To teraz wróćmy do naszej cudownej aplikacji. Znowu porównujmy. Jest sygnał. A w najlepszym sztandarowym modelu Sony Xperia XGO po prostu totalny shit. Nic nie działa. Zero sygnału, niby się jest połączył. Wyłączyć go nie można. Bo jak żeby inaczej, to jest sygnał wieczny. Ani z aplikacji stąd, ani stąd. Żeby zobaczmy, co to jest. Xperia Go, proszę. Android 4.0.4, build. Wspaniały system. Jedyne, co pomaga, to jest wyłączenie telefonu, włączenie ponowne.
I nagle, jak z dotknięcie różki, Wi-Fi jest wyłączone, tak? Ciekawe, prawda? Teraz znowu włączamy. No popatrzmy. I wyłącza się, tak? I nawet możemy to zrobić stąd, tak? Włączanie, uwierzytelnianie trwa nawet. I połączono, i sygnał jest świetnie, tak? Sprawdźmy, czy jest sygnał, żeby nie było. Jest sygnał, proszę bardzo. Ale niestety nie będziemy mogli się nacieszyć dłużej z internetem, ponieważ po jakimś czasie Wi-Fi po prostu wyłącza się. Sony Serwis zakłada reset ustawień fabrycznych. Czyli co 3 miesiące możesz sobie po prostu zresetować ustawienia i w tym momencie będziesz się cieszył. Popatrzmy, i działa internet. Wspaniale. Teraz wróćmy do naszych rozważań. Chcemy wyłączyć telefon. Wyłączamy. Czy działa? Połączono.
Nie no, nie wyłączył się, tak? O, wyłączanie Wi-Fi jest, czyżby? Jest, wyłączył się. No to teraz użytkownik chce włączyć ponownie, tak? I co się dzieje? Sieć jest poza zasięgiem. Skanuj. Zobaczmy, czy faktycznie sieć jest poza zasięgiem. Odpalmy nasze Lenovo. A w Lenovo sieć mówi, że jest w zasięgu, tak? I to jest według... No dobrze, dajmy usuń, tak? Włączanie Wi-Fi. Ale Lenovo mówi, że to jest, że jest ok. Teraz skanuj. Skanuj i tak zwane i dalej trwa włączanie Wi-Fi. Żeby nie było, to topowa marka, tak? Xperia Go. I dalej trwa włączanie Wi-Fi. No to wyłączamy Wi-Fi. Teraz trwa wyłączenie. No dobrze, wyłączyło się. To teraz włączanie. Jest, znalazł. To teraz włączmy. Wpiszmy hasło. Dajemy połącz. I sieć jest poza zasięgiem. Bardzo ciekawe. To jest według Sony prawidłowe działanie tego telefonu.